Są urządzenia, dzięki którym zwykły dzień może zmienić się w niezapomnianą imprezę. Właśnie taki jest bezprzewodowy głośnik Sony S R S X B dziesięć. Urządzenie jest dostępne w aż sześciu atrakcyjnych kolorach. Żółtym i czerwonym dla tych, którzy w życiu preferują odrobinę szaleństwa, niebieskim i zielonym dla wyrazistych osobowości oraz czarnym i białym, lekko wpadającym w szary, dla tych, którzy mimo wszystko wybierają klasykę. Innowacyjna technologia Extra Bass pogłębia i wzmacnia basy, dzięki czemu muzykę można poczuć jeszcze lepiej. Nieduża, lekka konstrukcja pozwala zabrać głośnik wszędzie, gdzie tylko chcesz. Również wtedy, gdy pogoda jest niepewna. Klasa wodoszczelności I P X pięć oznacza, że jest on odporny na deszcz czy przypadkowe zachlapanie. W pełni naładowany akumulator zapewnia nawet szesnaście godzin pracy. Pojedynczy S R S X B dziesięć gra mono, ale jeżeli spotkasz znajomego z drugą dziesiątką, możecie połączyć głośniki bezprzewodowo i rozkręcić imprezę w stereo. Wystarczy jedno zbliżenie smartfona, by dzięki technologii N F C urządzenia zobaczyły się i wszyscy usłyszeli muzykę, której sam przed chwilą słuchałeś przez słuchawki. Przemyślany design to nie tylko wygląd, ale także komfort i bezpieczeństwo używania. Wygodnego uchwytu możesz użyć jako podstawki głośnika, a pokrycie antypoślizgowym materiałem gwarantuje pewny chwyt w czasie transportu i zabezpiecza przed przypadkowym strąceniem. Sony S R S X B dziesięć. Extra Bass w żywych kolorach.